Cykl eliminacji do Grand Prix Method Feeder na dwa tysiące dwudziesty piąty rok właśnie dzisiaj się kończy. Mamy dzisiaj finał na zbiorniku w Częstochowie. Zostaną wyłonieni zawodnicy w pierwszej, w drugiej lidze.
Best of the best, najlepsi z najlepszych w Polsce.
Spotyka u nas, jeżeli chodzi o Method Feeder na komercyjnych łowiskach, to to, że nie mamy nabitego zestawu.
Zaraz rozpoczynamy. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
Eliminacje do Grand Prix Polski to tak naprawdę ponad czterystu zawodników, którzy się spotkali na czterech łowiskach specjalnych w P Z W, gdzie mogli walczyć właśnie o ten finał, który się odbył dzisiaj. Do finału weszło sto czterdzieści osób. Cykl eliminacji Grand Prix Method Feeder odbył się w tym roku na czterech łowiskach, na sześciu turach. Zaczęliśmy od finałowego tak naprawdę łowiska, czyli dwie pierwsze eliminacje odbyły się na łowisku Huta Wodociągi w Częstochowie. Potem przenieśliśmy się na dwie tury na łowisko Nowiniec. Kolejne czwarte spotkanie było to łowisko Halinów. No i zakończyliśmy tak naprawdę tury eliminacyjne na Szymanowicach. Ja ze swojej strony mogę podsumować, będąc tak naprawdę na pięciu turach tych zawodów, że najtrudniejsze i najbardziej takie pod względem zawodniczym wymagające ze względu na pogodę, ze względu na układ łowiska były Szymanowice, gdzie tak naprawdę wszystkie ekstremalne jakby zjawiska pogodowe się nawarstwiły, taka prawdziwa polska jesień od złotej poprzez potężny wiatr, potężny deszcz. No i tam mieliśmy pierwsze tak naprawdę losowanie do osób dwóch, które weszły do finału, bo okazało się, że łowisko było tak trudne, tak ciężko było o rybę, że po prostu na dwadzieścia osiem osób, które miały awansować, tylko dwadzieścia sześć udało się po prostu złowić rybę. Najlepszą tak naprawdę eliminacją się okazała pierwsza eliminacja na Hutach w Wodociągach, gdzie tu tak naprawdę było sporo ściganki, sporo zawodników powalczyło, fajne wagi były. Kolejne tak naprawdę tury eliminacyjne to była coraz późniejsza pora wrześniowo-październikowa, czyli tak naprawdę w Method Feeder to już są okresy trudne.
Ale cały cykl trzeba uznać za bardzo udany ze względu na to, że dzisiaj w finale zobaczyliśmy na sto trzydzieści trzy osoby na sto czterdzieści możliwe, które ten finał wywalczyły, co pokazuje, że zainteresowanie tym cyklem było bardzo duże. No i zawodnicy, którzy awansowali, podeszli do tego profesjonalnie, przyjechali tutaj się zmierzyć.
No, ja wylosowałem stanowisko sto jeden. E, tak naprawdę mm, takie łowienie typowo dystansowe. Minęły do, dosłownie dwie godziny zawodów i mam dwie ryby w siatce. Jeden karaś mały na może z trzysta gramów i jeden taki kilowy. E, więc to jest wszystko, co mi się udało zrobić przez te dwie godziny. E, i do tego jeszcze na nieszczęście spiałem, spiałem karpia. No i w zasadzie tyle, co przez dwie godziny udało się zrobić. Spróbuję na pewno później jeszcze gdzieś bliżej poszukać ryby. Natomiast widzę, że nie ma sensu, bo gdzie się nie spojrzę, tam jedynie, jedyne ryby, jakie jakkolwiek są odławiane, to są niestety ryby z bardzo daleka. Więc e, ja teraz łowię na osiemdziesiątym piątym i na dziewięćdziesiątym metrze w tej chwili. Kulki w zasadzie wszystkie dzisiaj złapałem, e, wszystkie, wszystkie dwie ryby i jedną spiąłem na żółte waftersy, na małe żółte waftersy. Chciałem dać coś większego, chciałem dać coś innego, no nic kompletnie się nie dzieje. Natomiast nie można powiedzieć, że to jest jakaś regularność, no bo przez dwie godziny mieć dwie ryby to ciężko coś, ciężko coś określić, że tak powiem. Na tle sektora myślę, że to wcale nie jest zły wynik. Myślę, że plasuje się gdzieś w czołówce, przynajmniej póki co. Ale wiadomo, jeszcze jest trzy godziny przed nami, więc, więc to się może po prostu zmienić. Mam nadzieję, że w tą dobrą stronę.
Na dzisiaj mam ustawione dwie linie. Obecnie łowię z krótkiej, ale o ryby jest bardzo ciężko w naszym sektorze. Padają, padają pojedyncze sztuki i to tak naprawdę kolega obok ma jednego karpa i kolega za nim ma jednego karasia. Jest naprawdę ciężko o ryby. Trzeba długo czekać i po prostu szukać jej wszędzie, na dalekim dystansie, na bliskim i tak skakać. Mój numer to jest sto szesnaście obecnie i udało mi się przed chwilą wyjąć leszcza takiego za około osiemset gram właśnie z dalekiej linii. Mam nadzieję, że z biegiem czasu coś się jeszcze rozkręci. No, widać, że jakieś pojedyncze sztuki zaczęły pojawiać tutaj w obrębie, ale tak jak mówię, bez rewelacji. Może będzie coraz lepiej, albo może nie.
Znajdujemy się na stanowisku sto trzydzieści dziewięć. Niestety los nie był dla mnie dzisiaj łaskawy. Wylosowałem kiepsko. Na obecną chwilę, z tego co mi wiadomo, w moim sektorze nie ma jeszcze ryby. Więc na razie jest walka o wszystko, co pływa, że tak powiem, w wodzie i nadaje się do wrzucenia do siatki. Więc każda najmniejsza ryba na obecną chwilę daje awans do pierwszej ligi. Taktyki, które założyłem, w ogóle się nie sprawdzają. Ryby w ogóle nie ma, miałem jedną jakąś delikatną obcierkę na obecną chwilę i nic, nic więcej. Szukam ryby od piątego metra po czterdzieści dwa metry i na razie nie przyniosło mi to pożądanego skutku. Jeszcze jest trochę czasu, mam nadzieję, że uda się coś wydłubać, yy, więc kurde, no co, walka trwa. Mam nadzieję, że będzie dobrze, aczkolwiek jest bardzo trudno, sektor jest mało rybny. Yy, większość ryb, z tego co już udało mi się zorientować po, po informacjach od zawodników i od sędziów, no, znajduje się na szerokiej części łowiska. My wylosowaliśmy akurat w płytszej części zbiornika, gdzie jest dużo wężej. Możemy tutaj rzucać maksymalnie do czterdziestu pięciu metrów. No i ewidentnie tutaj w tej części zbiornika jest słabo z rybą.
Na pewno łowisko bardzo duże. Największe łowisko Method Feeder w Polsce, tak naprawdę sto pięćdziesiąt sześć osób, jak dobrze pamiętam, wchodzi tutaj maksymalnie, co pokazuje, jaki ogrom mamy wody i jaki ogrom możliwości. Dwie tury eliminacyjne i finał pokazały tak naprawdę, że nie ma rzeczy pewnych. Tak? Stanowiska, które łowiły w turach eliminacyjnych, tak zwana grobla, środek grobli, okazały się w finale bezrybne. Tak? Czyli tak naprawdę nie można było je szufladkować. Jest to woda nieprzewidywalna, są bardzo duże wahania wody. Ogólnie piękny zbiornik, duży, powiedzmy zbiornik zaporowy, yy, związany oczywiście z wodociągami, z hutą. Są tu dwa zbiorniki, ciepła woda i zimna, to jest zimna woda. Bardzo duże ryby, bo naprawdę dzisiaj też było dużo złowionych ryb bonusowych, powyżej dziesięciu kilogramów. No ale chimeryczna, na pewno woda, która, na którą mają wpływ warunki atmosferyczne, bo to jest duży zbiornik, który na pewno bardzo dużo, bardzo szybko się oziębia.
A więc tak, siedzę na stanowisku czterdzieści trzy. Na chwilę obecną mam jedną rybkę, małą tutaj z bliska, płoteczkę. Jest ciężko, bardzo ciężko o ryby. No i walczymy. Z tego co widzę, już po bokach mają większe ryby. Także może być tak, no, że będzie trudno się tutaj załapać do tej pierwszej siedemdziesiątki, która daje awans do pierwszej, pierwszej ligi. No ale walczymy. Zostało nam dwie godziny czasu i zobaczymy, może jeszcze tutaj się uda coś ugrać. Będę teraz łowił po odłowieniu drobnej ryby, bo nie chciałem być na zero. Będę próbował złowić, będę próbował złowić większą jakąś rybkę. Także tak to wygląda na chwilę obecną.
Witam ze stanowiska numer pięćdziesiąt cztery, nazywam się Szymon Strzała. Łowimy w trakcie eliminacji finału właściwie już do Grand Prix Polski. No tutaj cały sektor nasz łowi pojedyncze rybki, jest dosyć ciężko, no ale cały czas się tutaj trafiają jakieś ryby. No teraz tutaj dwa karpie padły, jeden tutaj u mnie, drugi u kolegi po lewej. Także zobaczymy, co się będzie działo dalej. Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Staram się trzymać siedemdziesiątego piątego metra. No jak próbowałem innych linii, ale na razie żadnej ryby z innej linii nie złowiłem. Na razie konsekwentnie na jeden metr.
To na początku były cztery szybkie ryby, które praktycznie były co trzy do ośmiu minut. To jedna była taka troszeczkę dłużej wyczekana, no i potem było tak, że jak nawet się zostawiało bardzo, bardzo długo, no to była po prostu przerwa, no nie chciało brać nic.
Oczywiście dzisiejszy finał był, był, okazuje się, że to były jedne z najtrudniejszych zawodów w ogóle w historii Method Feeder w Polsce. Po pierwsze ze względu na bardzo dużą liczbę tych zawodników, wspomnianych stu trzydziestu trzech osób. Bardzo dużą różnicę temperatur między dniem a nocą, bo od rana przymrozek, teraz myślę, że gdzieś w okolicach siedemnastu stopni nawet może być, co tak naprawdę przy-, przeniosło się to wszystko na wyniki, nie? No liczę, że te siedemdziesiąt osób do pierwszej ligi będzie miało rybę, no ale zobaczymy. No naprawdę było trudno, naprawdę było wymagająco. Y, trzeba bić brawo wszystkim zawodnikom za to, że wytrzymali do końca, że nikt się nie poddał, że była walka tak naprawdę o każdą rybę do samego końca. Nie? To jest ważne w takich zawodach, żeby się nie poddawać, żeby naprawdę przysłowiową płotkę na końcu złowić, która dzisiaj prawdopodobnie by dała awans do pierwszej ligi.
Słuchajcie, to naprawdę olbrzymia przyjemność prowadzić takie zawody, taka ekipa, która gości na naszym łowisku. E, bardzo Wam dziękuję za to, że przybyliście. E, my zrobiliśmy wszystko, żeby te zawody przebiegły w jak najlepszym, e, najlepiej zorganizowaliśmy, jak to mogliśmy. Rybki jak zawsze e, chciały współpracować w niektórych miejscach, w drugich nie. Z dobrych wiadomości jest taka, że w sumie wszyscy złowiliśmy trzysta pięćdziesiąt kilogramów ryb. Średnio wychodzi dwa sześćdziesiąt na zawodnika.
Oczywiście cały cykl Method Feeder był związany z naszymi sponsorami, tak? Oczywiście my jako FeederWorld, wsparci Pe-, Polskim Związkiem Wędkarskim, byliśmy jakby organizatorami, no ale bonusem dla startujących i bonusem dla nas, organizatorów, było wsparcie sponsorów. I oczywiście na finale możemy się pochwalić, że już ich jest naprawdę dużo. Sensas Polska, Match Pro, S K Feeder, Upfish, Nitro. Dochodzi do tego oczywiście wsparcie techniczne Mira Media i Let-, Net Leaders, Wildfish, który oczywiście naszymi koszulkami tutaj Naszymi koszulkami po prostu, którymi tutaj zawodnicy w eliminacjach byli obdarowani. No ale oczywiście w grę weszły też największe polskie sklepy wędkarskie, czyli Moonfin, Big Fish Częstochowa i Miętus, za co im serdecznie dziękujemy, bo bez nich tak naprawdę nie mieliśmy wartości dodanej, która by mogła pozwolić przyciągnąć tu najlepszych zawodników Method Feeder w Polsce. Wsparcie techniczne i my oczywiście social media, czyli Akademia FeederWorld i FeederWorld na wszystkich swoich social mediach dla Was to relacjonowało, dlatego warto podziękować wszystkim zaangażowanym, Natalii, Sebastianowi, Kubie, za to, że po prostu pomagali w organizacji, że byli tu na tych eliminacjach, że byli na finale. Cało, całemu oczywiście zarządowi i moim współpracownikom z Feederworldu, którzy dzisiaj na finale też tutaj pomagają, żeby to po prostu jak najlepiej wypadło dla nas organizatorów, no ale oczywiście też było jakimś wcześniej wspomnianym bonusem dla zawodników. Jeżeli chodzi o honorowanie nagrodami głównymi, za pierwsze miejsce mamy oczywiście puchar od firmy Sensas, mamy bony od Moonfina, mamy też wakacje dla czterech osób sponsorowane przez FeederWorld. Myślę, że to jest lada gratka, coś nietypowego, jeżeli chodzi o zawody Method Feeder. No i do miejsca piętnastego nagrody specjalne od firmy Sensas Polska, za co serdecznie gratulujemy. Myślę, że zawodnicy będą mega zadowoleni za, z tego, co im przygotowaliśmy dzisiaj. Miejsce trzecie. Jedynka w sektorze K, czternaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt, Piotr Andrzejewski. Miejsce drugie. Jedynka w sektorze F, siedemnaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt, Kubalak Marcin. Miejsce pierwsze. Zwycięzca sektora I, waga osiemnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt i zwycięzca finału eliminacji Grand Prix Method Feeder na Częstochowie został Szymon Strzała.
Z największą przyjemnością przyjechałam dzisiaj tutaj na zbiornik w Częstochowie, aby też podsumować współpracę z, z firmą FeederWorld. Szanowni koledzy pewnie wiedzą, że mieliśmy podpisaną umowę z firmą, która w imieniu Polskiego Związku Wędkarskiego, w imieniu Zarządu Głównego przeprowadziła te eliminacje. Właśnie kończy się ten cały cykl i dzisiaj mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że współpraca nam się układa bardzo dobrze. Jesteśmy zadowoleni z tej współpracy i również z efektów pracy firmy FeederWorld. Tutaj na ręce pana Oskara serdeczne podziękowania za to, że przejęli od nas ten obowiązek. Myślę, że zawodnicy docenili ich pracę i głęboko w to wierzę, że w przyszłym roku również będziemy współpracowali z firmą FeederWorld i doprowadzimy do wyłonienia mistrza Polski, jak również tej naszej całej drużyny, która pojedzie na Mistrzostwa Świata. Mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni, tak jak my, ponieważ współpraca, tak jak powiedziałam, układa nam się wzorowo.
Ja dziś wylosowałem stanowisko sto jeden, czyli na grobli, sam początek grobli w zasadzie. Dobre stanowisko, od samego początku uważałem, że będzie ok, wymagało jedynie łowienia dystansowego. Zacząłem od siedemdziesiątego piątego metra, osiemdziesiąty, osiemdziesiąty piąty, a na samym końcu już odławiałem, już zrzuciłem z klipa po prostu i ile fabryka dała, tak rzucałem. Jednego karpia, dużego karpia złapałem z osiemdziesiątego metra, resztę, resztę ryb z siedemdziesiątego piątego, osiemdziesiątego i osiemdziesiątego piątego. Natomiast później, jak już wyrzucałem się dalej, udało mi się złowić jeszcze jednego karpia, co dało w sumie w rezultacie ponad siedemnaście kilo i drugie miejsce w całych zawodach, z czego jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Wywiało nas dzisiaj troszeczkę, naprawdę. Warunki były takie, jak zresztą widzieliście. To, co dzisiaj najlepiej skutkowało, to bardzo małe przynęta, mały kanibal i do tego e, pelet tylko i wyłącznie w zanęcie. Tego peletu było może z trzydzieści procent, zanęty było siedemdziesiąt procent. Zanętę zrobiłem, e, competition zrobiłem dwie części i jedną część zrobiłem eksperta dwójki. Po to tylko, żeby zachować ciemną zanętę, bo jednak wiem, że na, na hucie należy łowić na ciemno, natomiast żeby jednak był smak. A ekspert dwójka posiada smak karmelowy i to, wydaje mi się, pomogło i to zachęcało ryby. Podajniki, których używałem, to też były czterdziestogramowe podajniki, bardzo lekkie. I tutaj z reguły używam takich lekkich podajników nawet przy takim dystansowym łowieniu, głównie dlatego, że wiem, że od czasu do czasu jest miękkie dno, a to mi się po prostu sprawdzało, sprawdza mi się cały czas, więc siłą rzeczy nie chcę tego mm, przeciążać. Także tak wyglądało moje łowienie.
No dzisiaj polosowałem stanowisko trzydzieści dziewięć. Na początku próbowałem dystans, ale tam nie było ryby. Przeszedłem na krótszy dystans, w połowie dystansu. Przy pierwszym rzucie miałem amura, takiego cztery kilo. Zaś później już odłowiłem dwa leszcze i godzinę przed końcem miałem karpia, takiego siódemkę. W sumie mi całość było siedemnaście kilo z groszem. No ja akurat było tak, że zamykałem sektor, to po mojej prawej tak mało mnie interesowało, ale lewa, ca-, cały mój lewy sektor to, to słabo łowił. Tam chyba było pierwsze zero, zaś był chyba jeden karp i leszcz i reszta już były zera lub po jednej małej rybie. Jak usiadłem i przy pierwszych rzutach od razu miałem rybę. Także u mnie było łatwo, ale jak patrzyłem na sąsiadów, to naprawdę mieli trudno. Kombinowali, próbowali gdzieś tam mnie dogonić, ale, ale nie mieli tej ryby. Mi się wydaje, że to były wnioski z trzy tygodnie temu, jak to byłem na eliminacjach. Yy, trochę złamałem zasady, które były ty-, trzy tygodnie temu. Wszyscy mówili o innych kolorach, a ja przeszłem na swoje i, i to mi dało rybę zdecydowanie.
No, dzisiaj łowienie bardzo wymagające, ciężkie, natomiast no, udało się wypracować dwa karpie, kilka drobniejszych rybek, no i dzięki temu taka waga, a nie inna. Yy, ogólnie rzecz biorąc, no dzisiaj łowisko bardzo weryfikujące umiejętności to na pewno, natomiast też dużo wymagało cierpliwości i, i to niestety no, najbardziej się tutaj sprawdziło, że trzeba było po prostu na tą rybę poczekać, cierpliwie, że tak powiem, trzymać się jednego dystansu, no i to mi bardzo pomogło dzisiaj. Wszystkie ryby praktycznie złowiłem z jednego miejsca. Dzisiaj w podajniku, że tak powiem, jeżeli chodzi głównie zanęta, taka w kolorze brązowym. Trochę próbowałem dodać peletu, ale aczkolwiek no, nie widziałem dzisiaj większej różnicy, czy to coś dawało, więc dzisiaj, tak jak mówię, zanęta główną rolę grała. Natomiast jeżeli chodzi o waftersy, głównie łowię na waftersy, malutkie, pomarańczowe, żółte, no kombinowałem z kolorami wszystkimi po kolei i tak jak mówię, te, te mi się najbardziej sprawdzały.
Korzystając z okazji, że przebywam na zbiorniku w Częstochowie, kochani, zapraszam Was serdecznie na festiwal wędkarski, który odbędzie się w dniach szesnastego i siedemnastego listopada w Kielcach, Targach Kieleckich, gdzie również będziemy gościli firm, firmę FeederWorld i jak wiele innych wystawców. Jest to impreza Polskiego Związku Wędkarskiego. Jakby celem i założeniem tej imprezy jest to, żebyśmy się mogli tam spotkać, porozmawiać, odwiedzić i spędzić ze sobą miło czas. Serdecznie, serdecznie wszystkich zapraszam.